Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Star Stable, gdzie mamy nową aktualizację i już Wam mówię jaką. Już mówię jaką. I oczywiście będziemy czytać. Będziemy czytać coś, co lubicie najbardziej. Pomóż Thomasowi Rockwell. Witamy w tym tygodniu aktualizacji, w której mamy okazję kolejny raz pomóc Toma na rodzinie Rockwell. Pomóż Thomasowi znaleźć drogę do domu. Thomas Rockwell, Rockwell spędził wystarczająco dużo czasu w bunkrze w Eponie, po tym jak zatruł się wodą bagienną Pi. Jego syn Edward, Edward próbuje sprowadzić go do domu, ale potrzebuje twojej pomocy. Jedź i porozmawiaj z jego żoną, z jego matką, sorry, Lisą, no z żoną Thomasa, w Nowej Grani, aby pomóc Thomasowi zjednoczyć się z rodziną. Aby, roz, <clears throat> aby rozegrać te zadania, musisz ukończyć zadanie, w którym pomagasz Izabel, z, nie powiem jej nazwiska, Izabel S, odnaleźć konia Aliasa, a także to, w której, w którym bardziej powinno być, Edward Rockwell ucieka z domu. I tu mamy zdjęcie Edwarda w jego bunkrze. I te zadania są creepy i ja ich bardzo nie lubię. Motam się przy nich strasznie, więc przepraszam. No nie lubię tych zadań, nie lubię, po prostu nie lubię, ale fajnie, że dali coś nowego i że dali coś dla wyższych poziomów. Super sprawa, mega sprawa. Pod, pod zdjęciem Thomasa jest napisane: pomóż rodzinie Rockwell, Rockwell znaleźć, znaleźć lekarstwo na chorobę Thomasa. Okej. Okay. <coughs> Targ koni. W tym tygodniu targ koni rozkłada się w zachodnim przylądku. Okej. Okay. Jesteśmy na Spotify. Super, powiem wam, że fajna sprawa i zamierzam coś zrobić, ale nie wiem, czy to się uda w ogóle, może z waszą pomocą. <laughs> Słuchajcie, uwielbiamy naszą muzykę muzyczną, magiczną muzykę w grze i wielu z was od lat, od lat, to mnie zastanawia, pyta, czy można jej posłuchać poza grą. Mm, można na YouTubie. No nie wjeżdżaj mnie w ekran, no kurka wodna, no co się obrócę, to ktoś mi w ekran wiedzie. Mm, poza grą, e, dobra. Może e, marzenie staje się rzeczywistością. To jest piękny moment. Nie oszukujmy się, kiedy marzenia stają się rzeczywistością. E, I od, te, od dziś mm, znajdziecie naszą muzykę na Spotify. E, nieważne, czy chcecie poczuć się e, Nostalgicznie przy dźwiękach Starshine Legacy, czy też nabrać energii przy muzyce z Epony. Znajdziecie nas na Spotify pod nazwą Star Stable, czyli cała saga Star Stable, cała, cały soundtrack wszystkich gier znajduje się właśnie tam. Świetna sprawa. To nie wszystko i to mnie bardzo interesuje. Jeśli, sorry, że mam taki głos, ale <clears throat> trochę źle się czuję i jak na zawsze nagrywam, to mnie ta choroba zawsze wraca. Ja nie wiem, o co chodzi. Ten katar, kurde, zawsze gdzieś mi tam, wiecie, przeszkadza. Jeśli, yy, jeśli, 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 jeśli yy, przez kilka tygodni będziecie słuchać naszej muzyki, wypuścimy trzy najpopularniejsze kawałki, które będziecie mogli posłuchać, a następnie użyć w wideo lub różnych yy, remixach. Damy Wam znać, jak pobrać te kawałki po około dwóch tygodniach. Swoje muzyczne doświadczenia tagujcie pod Your Voice. Ok, i mamy tutaj oczywiście miniaturkę tego Spotify'a, powiedzmy. No i to wiadomości Star Stable, do których zachęcam, żebyście sobie sami obejrzeli. <clears throat> Powiem szczerze, że ja ich nie oglądam, chyba że coś ważnego jest, ale no dobra. I moi mili, e, jaki jest mój plan? No mój plan jest oczywiście taki, żeby nasłuchać się, po prostu nasłuchać się. Uwielbiam muzykę Kaltersów, więc się jej nasłucham, po prostu. <laughs> Będę puszczała sobie ją w kółko, pobiorę tego Spotify'a specjalnie po to, żeby po prostu posłuchać muzyki kaltersowej. Bo ja sobie znalazłam tą muzykę na, na YouTube i to nie jest problem, żeby sobie to znaleźć, ale e, jak wiecie, mm, fajnie też będzie posłuchać ze Spotify'u. Naprawdę fajnie. Nie mam Spotify'a, nie korzystam ze Spotify'a, ale chyba zacznę dla muzyki kaltersowej, którą absolutnie uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Dobra, a teraz przechodzimy do zadań. Jesteśmy u Lisy. Dajcie mi tylko zaczerpnąć łyczka. Dobra, łyczek zaczerpnięty. To lecimy z czytaniem. Mhm. Dobra. Wiktorii, mój biedny, kochany Edward. Wybrał się tam, nie mówiąc mi ani słowa. Musimy go dogonić, zanim... O matko, będzie pewnie... Aha, nie, nie, nie będzie wyścigu. Zanim odnajdzie ojca. Fatalnie byłoby, gdyby Edward zobaczył Thomasa w takim stanie. Nie mówiąc już o tym, że poczułby się e, Poczuł, poczułby się, jak poczułby się sam Thomas. Sorry. Yy, nawet nie próbuję sobie tego wyobrazić. Chlip, chlip. E, sprawa jest taka, że ja myślałam, że ogólnie to te questy zaczną się u Thomasa, bo tam się skończyły. E, tam pod tym bunkrem. No dobra. Mówisz, Wiktorii, że Green Beauty da radę. No kurde, please, nie da rady. Green Beauty da radę i uda się nam dogonić Edwarda, zanim dotrze na, do bunkra. Okej, nie ma czasu do stracenia. Jedźmy do bunkra y, na wrakowym wybrzeżu. Trzymaj się, Edwardzie, mama już do ciebie jedzie. Mhm. Myślę, że będzie jakiś wyścig, ale punktowane te questy są także wcale. Aha, czyli nie musimy tego jakby robić wyścigiem. Jak ona kobieco siedzi? Świetna sprawa, słuchajcie. Nie no, słuchajcie, zrobię sobie zdjęcie, przepraszam, ale zrobię sobie zdjęcie. Bo to jest megaśne. Wiktorii, spójrz się ładnie. Wiktorka. No, Wiktorka, halo. No, koń się ładnie spojrzał nawet. Te, beauty. Dobra, niech będzie. No, śliczne, śliczne to zdjęcie. Dobra. Wrakowe wybrzeże jest tam, gdzie... Powodzenia jej życzę, no się tak trzyma, słuchajcie. <laughs> Świetne. Świetnie, po prostu siedzi pięknie kobieco. Ja wiem, że kobiecy, kobiecy dosiad, no laski na tym też wymiatają. No ale laska widocznie umie dobrze jeździć konno. Fajnie, że się, że się wiezie. <laughs> No, świetna sprawa. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Dobrze jadę, dobrze jadę. No, tędy nie jeździłam, powiem szczerze. Nasz ulubiony mostek, przeskoczymy? Ujuuu! <laughs> Trzymała się. Nawet jej dupka się nie odkleiła od siodła. Cwaniara. Też tak bym chciała, żeby mi nie wybijało. Iiii, zakręt. Iiii. <laughs> Ciekawe to jest. O Jezu. Dobra, ale my nie mamy nawet lekarstwa dla tego pana, więc ja nie wiem, dlaczego my tam jedziemy. On tak pewnie zobaczy, zobaczy tego tatę w tym, w tym stanie. Mam takie wrażenie, że gdzieś tam to jednak się nadejdzie. Uuu, zakręcamy. Dobra. <laughs> eee, <coughs> ogólnie tych questów nie lubię. Nie tutaj. Czekajcie, ja źle zakręciłam znowuż. Źle znowuż zakręciłam. Nie, dobrze zakręciłam. Jaką ja jestem lamą! Dawno nie jeździłam, słuchajcie. Bardzo dawno nie jeździłam po tym tym. Dobra, pojedziemy sobie koło tego domku. Bo tu jest też teren wyścigu, to może jakoś mi się przypomni. Tak, to chyba tutaj. Dobrze pojechałam. Dobrze pojechałam i teraz...
Musimy teraz tu podjechać do tego bunkra. Wiem, że mam fajne odkrycie archeologiczne, ale ja teraz nie po skałkach chciałam jechać. Trzymaj się, kobito, trzymaj się, kobito! Bo tu pagórków narobili. O Jezu, o Jezu, o Jezu. <laughs> O Jezu, o Jezu! <laughs> Jezus, widzisz, ze mną nie zginiesz, ale, znaczy to powiedzmy, ale, ale masz przygodę chociaż, kobieto. Ciesz się, gdzie ten bunker, bunker? Tam jest bunker, tak? Tam jest, nie wiem, czy tam jest. Czekajcie, bo mówię, dawno nie byłam. Matko kochano, dziecko drogie, w ogóle co to za polaczkowa moda? Sandały i skarpety? No co ty, kobieto, zimno ci? Znaczy w sumie na koniu, jak tak jedziesz szybko, to ci zimno, to, to tak, ale, ale ogólnie to chyba nie. Jak zaraz się gdzieś zawieszę, to będzie wesoło, wesolutko. To będzie bardzo wesolutko, ale ogólnie muszę jechać tam bardziej, bo tam jest bunkier chyba. Tam jest bardziej bunkier, tak mi się coś kojarzy. I musimy się tutaj przedostać. Woohoo! O Jezu! Mój koń zarył ryjkiem, pysiem w ścianę. Znaczy w skałę. Dalej, dalej, dalej. No Green Beauty, dawaj no. Wio. Ogólnie chciałam powiedzieć, że jestem smutna i to bardzo. Czy to jest tutaj? Skończył się mój e, ukochany, najukochańszy, e, najukochańszy po prostu wręcz e, event, <clears throat> czyli tęcza. Dosłownie, naprawdę i w przenośni jestem bardzo, bardzo smutna. Nie, to nie jest tutaj. Chyba nie. Naprawdę szkoda, że ta tęcza jest tylko raz w roku. E, to całe jedzonko, które widzicie tutaj, to jest właśnie z tęczy. E, na Wiki mam więcej, o Wiki bardziej dbam niż o Lili. E, to już taki, taki standard. E, też Lilka więcej zarabia, bo ma dużo questów przed sobą. Wiki nie ma tyle questów przed sobą, wiadomo, jest już skończoną postacią. Nie! No. Więc, e, więc no, na Wiki bardziej dbam niż o, o, o Lilkę. E, no, na Lilce dzisiaj, na Lilce dzisiaj posiedziałam troszeczkę z rana, bo chciałam właśnie trochę tych questów, trochę tych questów, trochę tego jedzonka tam porobić. Mm, tak czy inaczej, no jednak, wiecie, nie? No Wiki to Wiki, Lili to Lili. No tu jest... A, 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 mamy, mamy bunkier. Sorry, bo się zapomniałam. Ja tu tak dawno nie byłam. Jezu! A, mamy kastenkę. <clears throat> Dobra. O nie, spóźniliśmy się. Nie ma czasu na rozmowę. Muszę wejść do środka, do bunkra. Idziesz ze mną, Wiktorii? No idę, idę. Poszła. A ja? Halo? <clears throat> No a ja? Przecież muszę iść. Dlaczego w tą stronę zaszłaś? Prawidłowo się schodzi z tą, w tą stronę, ale nie możesz tą. Dobra, biegniemy.
Uwielbiam tą muzykę. Wow. Mroczna taka. Halo? Lisa? Edward? Thomas? Halo? Halo, Thomas? Lisa, Edward? Tak, to było gdzieś tutaj, ale... Jezu, ich tu nie ma. Są. Nie ma Thomasa. Ej! Pokaż swoją twarz, tchórzu. Wiem, że tam jesteś. Słyszę cię. Matko kochana. <clears throat> Ale Edwardzie, musisz zrozumieć, nie, że wcale yy, nie zamierzam cię do opuszczać. Nic, nic na to nie poradzę. O rany. Oj, trucizna działa nawet mocniej, gdy jestem zdenerwowany. Upsi. Lisa, Wiktorii, miło mi was widzieć. Musicie zabrać stąd Edwarda. Odejdźcie i zostawcie mnie tutaj. Serio? <clears throat> Nieważne, co się stało, musisz do nas wrócić, tato. Przecież nie może. O, jest Thomas. To zdjęcie właśnie, to jest zdjęcie z tego. Tutaj, o, jak tak, taką pozę ma. Edwardzie, przestań, bardzo chcę być z wami, ale to po prostu nie... Ale po prostu nie mogę. <clears throat> Nie mogę przebywać wśród ludzi, mając w sobie tą truciznę. Och, strasznie przepraszam, ale nie mogę być blisko was, kochani. Muszę odejść. Jezus Maria, nie odchodź. Żegnaj, moja wspaniała rodzina. No nie, no mieliśmy go uratować, halo. Nie, tato, nie odchodź. Nie rozumiem, jaka trucizna. No gówniana, kurwa, no ja pierdzielę, no. No i odszedł, patrzcie, no. Co ja mam zrobić? Halo? Powiem ci. Powiem ci. Ej, czekajcie, ja mogę tam wejść? Halo, Thomas? To, Thomas, ale gdzie ty jesteś? Thomas? Thomas, ja cię chcę... Ja chcę na górę! Chcę skakać! Nie mogę skakać. A na, na krzesełko mogę? Na krzesełko i na górę? A tu jest drabinka, patrzcie, ja mogę na górę wejść. Pudełka jakieś. Nawet telewizor tu mam. Miał. Wow. Dobra, no i co? No i se poszedł, tak? Ja nie mogę tam nawet skoczyć. On tam jest? Nie ma go tam. <clears throat> Ogólnie fryzurę zmieniałam, nie? Tak w takich okolicznościach świetnych. Na to, to fryzurę zmieniłam po roku. Tak, wiecie, z okazji tęczy. <laughs> Jakoś tak wcześniej mi się nie chciało. Ale chyba wcześniej nie zmienię, bo to mi się aż tak bardzo nie podoba. <coughs> Znaczy jest ładna, ale jakoś tak. <clears throat> Obawiam się, że masz rację. No właśnie, wiem. Wiktorii, chlip, chlip. Nie możemy pomóc Thomasowi, więc lepiej chodźmy stąd. Nie chcę, żeby Edward widział Thomasa w takim stanie. Rób co mówię, Edwardzie. Wyjdź, powiem ci więcej, gdy będziesz na zewnątrz. <clears throat> Dobra.
Opuść bunkier. A, oni się teleportowali, dobrze. Super. Ostatni raz, jak tu byłam, nie było takiej możliwości. Hops, hops, hops. Czekajcie, czy to jak my nie musimy stąd uciekać, to mogę sobie to zwiedzić i zobaczyć, czy w ogóle tutaj um, on tutaj gdzieś jest. Bo on tu gdzieś powinien być. No on się schował za rogiem. Aha. Za rogiem, którego nie ma, wiecie o co chodzi? <clears throat> Bo tam, tam powinien być korytarz. Tutaj jest korytarz, patrzcie, zaraz wam pokażę. A on się schował. O Jezus Maria, <laughs> jak się wystraszyłam. Nie myślałam, że to się widzi ludzi. Matko kochana, ja myślałam, że to Thomas biegnie za nami. <laughs> Tu jest korytarz. Tu jest korytarz, czyli on jest teraz za nami i pobiegł tam. Teraz biegniemy wzdłuż tego korytarza tamtego też. Teraz biegniemy prostopadle i tu jest korytarz jeszcze jakiś. Czyli tu jakby były jakieś drzwi, jakieś coś. No jest tutaj coś, ale tu nie, nic nie widać. Eee, to tak, wiecie. Dobra, ale wiecie co jeszcze tu gdzieś kiedyś było? Tu gdzieś kiedyś było... Mm, jakiś pokój zwierzeń. Mm, jakie ładne tapety. Lol. A ten bunkier wybudował w ogóle i po co? To mnie interesuje. Co to jest? Jakieś butle z gazem. Dobra. <clears throat> Chcę sobie to zwiedzić, bo ja wcześniej trzeba było uciekać. Niestety. Yy, a tu gdzieś kiedyś było, kiedyś, kiedyś się uciekało, to było tutaj kiedyś takie drzwi, co można było, tam były migotki. I to były chyba te drzwi. Nie wiem, które to były drzwi, trzeba by było wrzucić do odcinka. Ale generalnie rzecz biorąc, tu nic więcej nie ma. A te drzwi były fajne, bo one były do otworzenia. A tutaj coś jest? Tutaj jeszcze... Aha, to jest ta sala zwierzeń, tak? Dobra, tu jest sala zwierzeń. Nie! <clears throat> Hmm, to jakieś coś stoi. No spoko, spoko. Dobra, lecimy sobie tam do nich na zewnątrz. No, ale przejdź mi proszę. Lecimy do nich na zewnątrz i... Aha, tam sala zwierzeń, tu sala zwierzeń. Czekajcie, no jak to się, jak to się robi, ma, ma do tego? Tak, są dwie sale zwierzeń. <clears throat> Aha, dobra. Są dwie sale zwierzeń, dobra, no to wracamy, wracamy. To gdzieś były takie drzwi, co można było je otworzyć, ale nie można je otworzyć drzwi. Co tu się dzieje? Dlaczego oni nie mogą wyjść? Matko kochana, ile tam osób stało? Dobra, lecimy dalej. <clears throat> e, dobra, spełnione warunki. E, mamy wszystkich. Edwardzie, przestań! Dlaczego przychodzisz tu sam? Nie rozumiesz, jak to niebe-, jakie to niebezpieczne... Jak to niebezpieczne? Dobrze, już tam. Ale on nie jest pięcioletnim dzieckiem.
Mamo, dlaczego nie powiedziałaś mi, że tata jest chory i y, mieszka w bunkrze? Oczywiście, że poszedłbym go szukać, ale gdybym wiedział wcześniej, daj, do tej pory już bym coś zrobił. Jak mogłaś mnie tak potraktować, mamo? Nie jestem już dzieckiem. No właśnie. Przestań mnie niańczyć. No, te kości są tak punktowane, że aż żal. Drogie Star Stable, żal po prostu, przepraszam, ale żal. Jaki on ładny warkoczyk zawijany. Edwardzie, wiem, że jesteś już, że nie, <laughs> że nie jesteś już dzieckiem, ale twój tata jest bardzo chory i <clears throat> bałam się, jak zareagowałby na spotkanie z tobą. Od kiedy zachorował, nie potrafił kontrolować swoich uczuć. Mógłby cię skrzywdzić. Gdyby coś ci się stało, nie zniosłabym tego. Wybacz mi, Edwardzie. No tak, bo on nie ma kurwa nóg, przepraszam bardzo, i on nie biega tak jak ja na przykład, bo mnie tam wpuściła, choć jestem od niego mniejsza. <clears throat> Spoko. Jestem w jego wieku, nawet nie wiem, czy jestem młodsza, no spoko. Ale tata jest chory i potrzebuje mojej pomocy. Sorry sąsiedzi, jak coś słyszycie. To nie mną powinnaś się martwić. Jedyną osobą, którą potrzeb... Jedyną osobą, która potrzebuje teraz wsparcia, jest tata. Nie musisz mnie już chronić, mamo. Przestań traktować mnie jak małe dziecko. Zamierzam znaleźć dla niego yy, lekarstwo. Klik. Czy możemy w jakimkolwiek sposób pomóc tacie? Możesz yy, myślisz, że korzeń jorwicki... Jorwicki? Tak bardzo spolszczony chyba jest, myślę, że jorweski albo... No nie wiem. <clears throat> Mógłby go wyleczyć Wiktorii? Dlaczego? Więc nie mamy, nie damy mu trochę tego korzenia, co? Trucizna powoduje, że <clears throat> nie chce się leczyć? Nie, nie możemy, nic nie możemy zrobić. Myślisz, że dasz radę Wiktorii użyć podstępu, żeby przeżył, żeby przyjął antidotum, sorry. Ale jak? Dlaczego ja mam to robić? Jestem mniejsza od niego. Ja nie wiem, może w jego wieku? No nie, myślę, że nie. Nie wiem. No, nieważne. <clears throat> Nawet jeżeli jestem, to jestem w jego wieku. No właśnie, w jaki sposób możemy podejść Thomasa Wiktorii? No kurde, co ja jestem? Lekarz? Psycholog? Halo? Jestem tylko dziewczynką. Co mówisz, Wiktorii? Jeśli uda nam się zmierzyć, zmieszać korzeń jorwicki z jego jedzeniem lub czymś innym, tak żeby tego nie widział, to zostanie uzdrowiony?
Co twoim zdaniem powinniśmy zrobić Wiktorii? Użyć e, balonu do... co? Użyć balsamu do ust, sorry. Z korzeniem jorweckim? Serio? Mówi, że tata przychodzi co noc do swojego domu i mama zawsze całuje go na pożegnanie, a więc korzeń jorwecki, jorwicki dostanie się do jego organizmu przez balsam do ust podczas pocałunku. Rozumiem, świetny pomysł Wiktorii, ale jak zdobędziemy ten balsam do ust? E, chyba wiem. Wiktorii, ty geniuszu. O ile mi wiadomo, w pobliżu wioski Księżycowy Sierp mo- mieszka bardzo uzdolniony alchemik. Wiedziałam, że będzie coś z nim. Albo będzie coś z tym, co mówiła Jennifer, <clears throat> że tam mieszka taki zielarz. To może być to. Myślę, że pomoże nam przygotować e, taki balsam. Nie wiem, gdzie dokładnie mieszka. Tak, to będzie ten zielarz. E, ale jego dom jest podobny, e, tak charakterystyczny, że trudno go przeoczyć. E, wyleczymy tatę, hura! Wiktorii, jesteś genialna. Balsam do ust z korzeniem jorweckim, jorwickim. Nigdy nie byłam... Ja będę mówiła jorweckim, sorry. Nigdy nie byłam e, od... Nie, nigdy bym o tym pomyślała, nie pomyślała, sorry. Nigdy bym o tym nie pomyślała. Co ja w ogóle myślę? Nie, bo wiecie co, zamyśliłam się, bo e, jakiś czas temu, nie wiem, dwa tygodnie temu, jak weszła tęcza, czy nawet wcześniej, e, Jennifer mówiła nam w klubie, że jest w Eponie zielarz, że pojawiła się nowa postać, więc e, ogólnie pojawiają się nowe postacie, więc będzie dużo e, nowej znowuż e, rozgrywki, a stara będzie niedokończona. <clears throat> Mówisz, że możesz pojechać prosto do alchemika po balsam do ust? Wiktorii, super! <clears throat> W tym czasie ja i Edward pojedziemy do domu. <clears throat> Oto <clears throat> korzeń jorweski do balsamu do ust, sorry. <clears throat> Poszukaj alchemika w wiosce Księżycowy Sierp lub w jej okolicy. Pośpiesz się, Wiktorii, los mojej rodziny jest w twoich rękach. Wszystko w tym, tym. Dobra. Yy, Okej. Yy, no i teraz tak. Nie wiem, czy ja mam jakiegoś questa, czy co się stało. Yy, co się stało się? Yy, tu jest mój konik. Come on, come on. Dobra. A rozumiem, wszystkie te osoby, które tam stały, to były te osoby, które czytały fabułę. Spoko. Dobra, e, teraz tak, ja muszę... Um, reprymenda. No to alchemika, no dobra. Reprymenda, ale pewnie alchemik będzie coś chciał, żebyśmy my dla niego coś zrobili. E, ale że my już nagrywamy sporo czasu, to słuchajcie, mili państwo, ja się tu z wami za chwilkę pożegnam, jak on będzie nas tam reprymendował. E, I po prostu, mm, i po prostu, słuchajcie, I po prostu, słuchajcie, pójdziemy sobie. Nie ma tu alchemika, szukaj dalej. Szukam dalej, spokojnie. Jeszcze nie zaczęłam dobrze. I po prostu zrobimy sobie drugi odcinek. La, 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 la. To tutaj? Nie, tutaj też nie. Nie ma tu alchemika, szukaj dalej. Dobra, fajna, fajnie, że jest szukajka. E, dobra. <clears throat> Dobra, tutaj będziemy szukać. Tutaj będzie szukajka, szukajka, szukajka. Dobra. O, koń. Ale on mieszka gdzieś tutaj blisko. Dom charakterystyczny. No, rozejrzymy się po, po domach może. Dom charakterystyczny. Tu też nie ma alchemika, szukaj dalej. Gdzieś Jennifer nie zaprowadziła mnie, gdzie on jest, powiem szczerze, tylko mówiła właśnie, że jest nowa postać i że jest to alchemik. Że jest taki zielarz. Dobra, no to poszukamy tego zielarza i będziemy na tym kończyć. Tu mieszka Pauline. Tu jest studia, studnia, tutaj nie ma alchemika, szukaj dalej. Mhm. No dobrze, poszukamy, poszukamy. <clears throat> Ewentualnie skończymy teraz nagrywanie i po prostu <clears throat> dokończymy w następnym odcinku. O! Tutaj? Pewnie przejechałam gdzieś obok, znowu będzie mówić mi, że jestem lamą i że, że nie dowidzę i w ogóle siup. Dobra. No bo nie dowidzę, no to nic nowego. Może tutaj? Charakterystyczny dom. O, o, co to jest? Kto to jest? Halo? Halo, proszę pana. Proszę pani? Proszę pani, weterynarz. Weterynarz tu będzie. Camilla Turson. Fajnie. Czyli ta wioska zaczyna żyć tak samo jak inne wioski, typu Srebrna Polana, nie wiem, i tak dalej, tak? Matko kochana, chyba że ja nie widziałam tej babki wcześniej. Matko kochana, dobra, muszę pojechać bardziej tam, bo tutaj już obszukałam wszystkie miejsca. Więc muszę pojechać bardziej tutaj. No, ale tu, tutaj to jest tylko, są te, te, tamte, tamte Rockwelle też. Gdzie może być ten domek tego zielarza? Dajcie mi chwilkę, muszę sobie poszukać, bo przecież kurka wodna, żeby nie znaleźć zielarza. Aj, co się stało? Ups!